Siemanko, mamy piątek 30 kwietnia, ostatnie w tym tygodniu NFT Newsy. Pamiętajcie, jeżeli jesteście po raz pierwszy na moim kanale, to i szukacie czegoś o grach opartych o blockchain, technologię NFT i kryptowaluty, no to jesteście w idealnym miejscu i zachęcam od razu do dawania suba. Pamiętajcie, oglądajcie też materiały od dechy do dechy, niezależnie czy jesteście u mnie na kanale, czy u jakiegoś innego twórcy. A teraz już przechodzimy do dzisiejszych newsów. No i na samym starcie coś powiemy o AlienWorlds. Chwalą się milionem graczy. Dzisiaj widzieliście na Telegramie informacja, Animoca Brands się chwaliła w swojej grze, że mają około 5 milionów graczy. Tutaj AlienWorlds mają milion graczy, także jest dostrzegalna różnica. Natomiast im to się udało dosyć bardzo szybko uzbierać dzięki tej, że tak powiem, kryptoreklamie na Binance. No i tutaj o czym oni generalnie piszą w tym artykule, co będzie z Shiningiem, tak? Zamierzają, tak jak ktoś tutaj podawał, zmniejszyć cenę za Shining, tak żeby to było bardziej opłacalne. Obecnie to jest 400 albo 500 telemów, więc całkowicie na coś takiego chyba nikt z nas by nie poszedł, żeby tyle wrzucić. Ja bym powiedział to kolokwialnie błoto, bo aż tak te karty, które przechodzą Shining, aż tyle nam nie dają. Mam nadzieję, że to gdzieś tam też zbalansują odnośnie tych kart. Po co został wprowadzony kapacz? No tak jak tutaj szeroko wszystkim było wiadomo, z uwagi na to, że niektórzy się bawili botami do kopania. I z takich informacji odnośnie tego, co tutaj narzekacie, czyli CPU, informacja taka, że gdzieś tam spróbować zestejkować przynajmniej dwa waxy i to powinno pomóc. Też można popróbować, jak to w ogóle będzie wyglądało przy większej ilości. Podejrzewam, a przynajmniej tak widzę, że troszeczkę ten system jest wzorowany na Tronie, gdzie tam też mieliśmy bandwidth i chyba energy, coś takiego, więc tutaj mamy same jakby te CPU, a ja powiem, mi się chyba tylko raz zdarzyło, że gdzieś tam przegiąłem z kopaniem i musiałem poczekać, natomiast następnego dnia mi normalnie to jakoś funkcjonowało, nie musiałem jakoś dłużej czekać. I też nie wykorzystywałem jeszcze tutaj tej opcji stakeowania, natomiast jeżeli będę miał większą ilość tego waxa, to będę musiał się nad tym zastanowić.
Wczoraj odbyły się otwarcia, nie zakupy, bo zakupy mieliśmy dzień wcześniej, otwarcia krat, skrzyń tutaj z kartami do Colonize Mars i jak widzicie, chwalą się, że sprzedali ponad 50 tysięcy takich skrzyń. No i generalnie informacja jest taka, że już te 20 ownershipy zostały stworzone, więc można się przenieść na mapę. Są podane portfele, które stworzyły takie ownershipy. No i na razie można sobie tutaj gdzieś popatrzeć, co się dzieje na mapie. Ja tutaj nie widzę na razie jakiegoś zastosowania. Można sobie przybliżyć tutaj jakieś kopalnie. Widzimy nasze rzeczy, które pochodzą z tych kart. I zakładam, że to jest chyba z tych ownershipowskich kart, tak, że po 20 sztuk takich ownershipów, które mają mieć jakieś przełożenie na tutaj wydobywanie pewnie jakichś surków na Marsie. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. No tutaj aż tak daleko na boki tylko można poruszać po tej planecie i gdzieś tam dalej się nie poruszymy. Z tego co widzę, to też za dużo rzeczy nie zobaczymy. No ale spoko, na razie to dosyć fajnie wygląda i też zapowiada nam fajną zabawę. Ja myślę, że te karty jeszcze się przydadzą. Z tego co wiem, to Misza zawsze poleca trzymać te karty, one dosyć później powinny nabrać wartości. No i przede wszystkim, kiedy te karty będą miały jakikolwiek udział w tej grze, więc wtedy im bardziej będą potrzebne, tym ich wartość na pewno podskoczy. Dzisiaj dzięki Miszy na pewno otworzymy tą najlepszą skrzynkę. Znowu będzie sponsorem mojego live'a. Ja osobiście jeszcze mam te dwie tańsze skrzynki. No i pootwieramy rzeczy, które też skrzynki, które mam na Neonie do otwarcia. Także myślę, że dzisiaj dosyć ciekawy live pod tym względem. Kolejna taka informacja z Waxa odnośnie HodlGod. Mamy informację i to po raz kolejny Wam przypominam, że 4 maja, zaraz tutaj po majówce, będzie sprzedaż takiej kolekcji kart Blockchain Heroes, coś takiego. Oni partnerują tutaj jakby tej karciance. Nie wiem, czy to jest nowa karcianka. Postaram się gdzieś tam zagłębić na pewno przy kolejnych NFT Newsach już w przyszłym tygodniu jakiś tam informacji Wam dostarczę. Kolejna informacja, to pamiętajcie, Gods Unchained. Wiem, że część z Was, i to widziałem po moich refach, robiła tutaj te zadania. No i też dalej polecam grać szczególnie w weekendy w gry rankingowe i starać się jak najwyższe miejsce zająć, bo za to też są jakieś różne prezenty w postaci kart, a jak tylko dojdzie do mintowania tych kart, czyli wrzucania na blockchain, to będzie można pewnie dosyć fajnie zarobić. Ta gra dosyć przyjemnie się rozwija i pamiętajcie, ona jest na blockchainie Immutable. Jeżeli chodzi o tą grę, to na pewno po dzisiejszym live'ie spotkacie mnie na Twitchu, gdzie zazwyczaj właśnie te gry rankingowe sobie w piątki wieczorne rozgrywam. Zobaczymy, być może jeżeli Misza będzie miał dzisiaj czas, no to taką treningówkę, troszeczkę te treningu pogadamy, rozegramy jakąś tam treningówkę, a jak nie, to po prostu będę wbijać ranking. No i tutaj od razu pokazuję Wam, tu jest moje konto, na razie dopiero się rozwija, dwa lub trzy filmy, nie, dwa mam filmy tak naprawdę, dwa filmy, jeden dłuższy, drugi krótszy. Natomiast też od razu proszę o subiki, ci, którzy już mają Twitcha, no to zachęcam tutaj wejście na Twitcha i tutaj dodanie do obserwowanych. Również zapraszam na tą transmisję. Ona odbędzie się zaraz po live. Zrobimy tam 10-15 minut przerwy. Ja pewnie sobie kawę zrobię, może coś tam do schrupania na szybko i wtedy tutaj zaczniemy w to łupać. Oczywiście kto będzie chciał tutaj rozegrać jakąś treningówkę, no to też zapraszam jak najbardziej. To nie oznacza, że jak tutaj Misza będzie chciał grać, to tylko razem we dwójkę będziemy łupać, a warto swoje umiejętności podszkolić. Ja nie mówię, że też jestem jakimś super graczem, ale zawsze jak się gra we dwójkę, to zawsze można jakieś nowe takie informacje dla siebie wyciągnąć. No i też przy obserwowaniu innych graczy też sporo człowiek się zawsze nauczy, także pamiętajcie, tutaj już pierwsze, że tak powiem, suby na Twitch poszły tutaj od Was. No ja liczę na kolejne. Chciałbym troszeczkę mocniej zaprezentować tutaj ludziom z branży i społeczności gamingowej po prostu te gry na blockchainie. Dla nas to też będzie jakiś atut, bo im więcej osób się zapozna z tymi grami, im większy dopływ takich graczy, to my jako ci, którzy wcześniej wchodzimy w te gry, na pewno na tym skorzystamy.
Oczywiście link tradycyjnie tutaj w zakładce moich social mediów, ale też pod tym filmem. No i ostatnia rzecz odnośnie Sorare. To pamiętajcie takie kilka rzeczy, które polecam zawsze w weekend zrobić i do tego jest pomocna zakładka u mnie na Discordzie, w kanale Sorare, ważne linki. I pierwsza rzecz to nadal gramy One Shot League Ubisoft, czyli przygotować należy skład, dzięki temu można wygrać darmowe karty Rare. A druga rzecz to w Sorare Data też już można tworzyć prywatne ligi i tutaj bardzo ważne ogłoszenie. Z dużym prawdopodobieństwem, a jestem tak już nawet pewny na 99%, że stworzę tutaj własną ligę dla wszystkich uczestników Discorda czy też kanału NFT na Telegramie. No i jestem tutaj w trakcie dopracowywania, jakie tutaj dla Was będą specjalne nagrody z tego tytułu. Kolejna rzecz to pamiętajcie o Sorare Mega. Tutaj też kartami własnymi możecie zagrać i dzięki temu te karty rzeczywiście mogą w kilku miejscach punktować. Oczywiście Sorare Mega jest dużo, dużo trudniejszą grą, bo w zasadzie jedna lub dwie osoby wygrywają na kolejkę. Natomiast z tego, co widziałem, to tam są jakieś pojedynki, jest jakaś tabela. Ciężko mi to rozkminić, próbowałem przeczytać te informacje, natomiast prawdopodobnie przy tych pojedynkach na sam koniec gdzieś to będzie rozwiązywane i jakieś nagrody. Nowa aplikacja Sorare Brak, to też tutaj można ze znajomymi właśnie tworzyć coś podobne jak na Sorare Data i wspólnie rywalizować. No i ostatnia rzecz, to tutaj specjalny event. Sorare bardzo się stara, co tydzień są specjalne eventy i tutaj można wygrać AC Milanu koszulkę w takim specjalnym evencie, także warto sobie sprawdzić. I jeżeli chodzi o dzisiejsze newsy, to to by było na wszystko, ponieważ dzisiaj mamy live'a i też jakieś tam smaczki chciałbym pozostawić na naszego live'a. Live będzie również tak jak live specjalny z otwartym kanałem na Discordzie. I o jedną rzecz tylko bym prosił, mimo późnej pory, no to nie nadużywajmy tutaj przekleństw. Pojawiają się u nas na live'ie kobiety, także zachowajmy czystość pięknej polskiej mowy i ograniczmy gdzieś tam te przekleństwa, jak już trafiacie do mnie na Discorda, ponieważ na tyle to fajnie, sprawnie nam poszło, więc nie będę gdzieś tam robił to na prywatnym kanale, tylko tak jak poprzednio, gdzie wszyscy się zalogowali, zrobimy to na ogólnodostępnym, więc kto będzie chciał, będzie mógł tutaj wziąć udział i sobie porozmawiamy o tym, co się wydarzyło w tym tygodniu.
co będzie w kolejnym tygodniu i myślę, że też będę miał dla Was kilka fajnych takich smaczków. Dlatego jeżeli tutaj chcecie zobaczyć, co będzie w kolejnym tygodniu, jakie mam dla Was fajne pomysły, o czym będziemy rozmawiać, no to tradycyjnie subskrybujcie, oglądajcie od dechy do dechy, łapa w górę, komentarz taktyczny i lecimy. Zapraszam na godzinę 21. Trzymajcie się, do zobaczyska.